Wrodzone wady nóg, stóp i ręki. Tych informacji rodzice Antosi zupełnie się nie spodziewali. Do porodu USG wykazywało, że dziecko jest zdrowe. Gdy w marcu Antosia przyszła na świat, lekarze jednym tchem wymieniali wrodzone wady. Teraz rodzice walczą o zdrowie dziecka, oszacowane przez lekarzy na 1 000 000 złotych. Alicja Waliszewska.
O chorobie Antosi dowiedzieli się po jej urodzeniu.
Cieszyliśmy się, że możemy ją przytulić, że wydała z siebie pierwsze dźwięki, płacz, także to było dla nas najważniejsze.
Chwilę później najważniejsze, by zrobić wszystko, żeby dziecku pomóc.
Ona powinna być bardziej w tą stronę, ta stópka.
Obustronna koślawość kolan, brak kości strzałkowych u stóp, w ręce na 22 kości, zaledwie 8. To tylko niektóre z wrodzonych wad. Na fibular hemelia zapada 1 na 40 tysięcy dzieci.
Wszędzie mówili, że przypadek jest ciężki i że najprawdopodobnym rozwiązaniem będzie amputacja. Głównym problemem w leczeniu w Polsce jest prawa nóżka.
Poznań, Kraków, Warszawa. Złe wiadomości przychodziły jedna po drugiej, ale rodzice Antosi na amputację nóg nie chcieli się zgodzić.
Byliśmy bardzo niepewni co do jej przyszłości, nie wiedzieliśmy, nic nie wiedzieliśmy. Także to był taki ogromny mętlik w głowie.
Rozwiał go amerykański chirurg. Wady można skorygować, ale operacja i leczenie będzie w sumie kosztować 1 000 000 złotych.
Jedna osoba mogłaby się załamać i nie uśmiechać się na co dzień, a on jest bardziej pogodny niż osoby, które nie zostały w ten sposób doświadczone.
Na razie mają 42 tysiące złotych. Operacja powinna się odbyć we wrześniu przyszłego roku. W zbieraniu środków pomagają wszyscy.
Urodziłam dzieciątko, niestety ma liczne wady i nie było to po prostu miłe. Było to szokiem dla nas ogólnym.
Te słowa nadal dźwięczą w uszach przyjaciół i motywują.
Zadaję sobie na pewno pytania, czy uda się, czy przejdziemy przez to wszystko, czy uda nam się do tego celu po prostu dojść, żeby uratować te nóżki Antosi.
By być w pełni sprawną, na to do końca życia najprawdopodobniej Antosia nie będzie miała szansy. Najważniejsze, by wreszcie stanęła na własnych nogach. Alicja Waliszewska, Aktualności.